Dzień dobry. Kto to wstał? Kto to wstał?
Kochani, to jest Wiktoria. Ma 22 miesiące i w kwietniu skończy 2 latka. Wiktoria jest córką moich znajomych i dlatego moja prośba o pomoc dla niej będzie wyglądała inaczej niż wszystkie moje dotychczasowe prośby, o których wspominałam w poprzednich odcinkach. Kilka dni temu zapytałam Was, czy chcielibyście się ze mną spotkać i nie, nie zamierzam organizować dużego spotkania dla słuchaczy, tylko wystawiam siebie na licytacji dla Wiktorki. Pod filmem znajdziecie link do grupy licytacyjnej, gdzie możecie wylicytować spotkanie ze mną i pomóc tej ślicznej dziewczynce w powrocie do zdrowia. 3 osoby, które do końca licytacji zaproponują najwyższą kwotę, będą się mogły ze mną spotkać w najbliższe wakacje. Termin i miejsce ustalimy tak, żeby każdemu ze zwycięzców odpowiadały zaproponowane warunki. 3 osoby, które zwyciężą w tej licytacji, czyli 3 najwyższe kwoty, te osoby zapraszam na obiad, który ja zafunduję. Spędzimy również kilka godzin na wspólnych rozmowach na tematy kryminalne i myślę, że nie tylko kryminalne. Pamiętajcie, że chodzi tu o życie maleńkiej dziewczynki. Jeśli więc bardzo chcecie mnie poznać i wesprzeć to maleństwo, to ja jestem do waszej dyspozycji. Jeśli nie możecie brać udziału w tej licytacji, w licytacji związanej ze spotkaniem ze mną, możecie wpłacić dowolną kwotę na zrzutkę lub wziąć udział w innych licytacjach, w innych aukcjach. Możecie również sami wystawić przedmioty lub usługi, ze sprzedaży których cały dochód zostanie przeznaczony na leczenie Wiktorii. Wiktoria urodziła się w kwietniu 2020 roku i była zupełnie zdrowa, ale 4 miesiące temu jej rodzice zauważyli u córeczki niewielkiego guza w górnej części jamy ustnej. Kolejne wizyty u lekarzy początkowo nie przynosiły odpowiedzi na to, czym jest ten guzek, ale 20 grudnia nadeszły wyniki badań i okazało się, że jest to nowotwór złośliwy, tak zwany mięsak komórek prążkowanych. I z uwagi na bardzo agresywną postać nowotworu dziewczynka została zakwalifikowana do leczenia onkologicznego według programu CWS 2014 grupa wysokiego ryzyka. Od 4 stycznia 2022 roku Wiktoria poddawana jest chemioterapii, w trakcie której bardzo źle się czuła, wymiotowała, utraciła również włosy, a w pewnym momencie stan dziewczynki był na tyle ciężki, że konieczne było przetoczenie krwi. Sytuacja ekonomiczna rodziny jest bardzo trudna, ponieważ dojazdy do szpitala to bardzo wysoki koszt. Rodzina Wiktorii mieszka ponad 100 kilometrów od szpitala, w którym dziewczynka jest leczona. Tata Wiktorii jest jedynym żywicielem tej rodziny. Dziewczynka ma jeszcze braciszka, który też nie rozumie, dlaczego Wikusia jest ciągle w szpitalu i dlaczego straciła włosy. Kochani, raz jeszcze bardzo serdecznie proszę Was o wsparcie dla Wiktorii i jeśli macie ochotę, weźcie udział w licytacji. Bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam i proszę Was o to, abyście wsparli tę dziewczynkę, jeżeli tylko macie taką możliwość.
La, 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 la.
W październiku 1988 roku w Dzienniku Bałtyckim pojawił się komunikat o zaginięciu studentki Beaty PISKORZ. Przekaz do czytelników brzmiał następująco. Cytuję. W dniu 22 października bieżącego roku o godzinie 18 wyszła z domu i dotychczas nie powróciła Beata Agnieszka PISKORZ, lat 19, zamieszkała Pruszcz Gdański, ulica Obrońców Wybrzeża. Zaginiona jest krótkowidzem i nosi szkła kontaktowe. W dniu zaginięcia nie posiadała przy sobie żadnych dokumentów ani pieniędzy. Rysopis, wzrost 158 cm, szczupłej budowy ciała, twarz owalna, cera blada, oczy niebieskie, nos długi z lekkim garbem, włosy długie, lekko opadające na ramiona, lekko faliste koloru rudawego.
Ubrana była w płaszcz prochowiec koloru jasno-beżowego, poszerzany w ramionach bez paska. Czarną spódnicę, sweter półgolf koloru czerwonego z czarnymi łatami. Czarne rajtuzy, buty do kostek koloru czarnego, sznurowane. Osoby mogące udzielić informacji na temat zaginionej proszone są o osobisty lub telefoniczny kontakt z Rejonowym Urzędem Spraw Wewnętrznych w Pruszczu Gdańskim lub z najbliższą jednostką Milicji Obywatelskiej. Koniec cytatu. W apelu tym widnieje data 22 października, podczas gdy pozostałe źródła wskazują, że Beata zaginęła dzień wcześniej, 21 października, więc jest to prawdopodobnie jakaś drobna pomyłka. Kim była Beata i co też się z nią stało? Otóż Beata PISKORZ urodziła się 19 marca 1969 roku. W 1979, gdy miała 10 lat, zmarł jej ojciec, miał zaledwie 46 lat. W 1988 roku Beata zdała maturę, a następnie dostała się na studia i od października 1988 roku była studentką pierwszego roku geografii na Uniwersytecie Gdańskim. Pochodziła z Pruszcza Gdańskiego. Była cichą i spokojną dziewczyną, nie miała chłopaka. Miała natomiast starszą siostrę Alicję i to właśnie ją Beata postanowiła odwiedzić w dniu, który mieszkańcy Pruszcza zapamiętali na długo. Był piątek, 21 października 1988 roku. Tamto popołudnie Beata spędzała z mamą, 53-letnią Kazimierą, w mieszkaniu przy Obrońców Wybrzeża w Pruszczu Gdańskim. Po południu wybrały się do Alicji, mieszkającej wraz z mężem i dziećmi przy ulicy Stefana Czarnieckiego w Pruszczu. Kobiety spędzały miło czas na wspólnych rozmowach, ale około godziny 18 Beata oznajmiła siostrze i mamie, że idzie się jeszcze spotkać z koleżankami. Pani Kazimiera PISKORZ została jeszcze u Alicji. Beata i jej mama miały spotkać się później w ich mieszkaniu. Kiedy jednak kilka godzin później mama Beaty, pani Kazimiera, wróciła do domu, zorientowała się, że córki nadal tam nie ma.
Nie spanikowała jednak, postanowiła jeszcze poczekać, mając nadzieję, że nastolatka wkrótce wróci do domu. Przeczekała tak całą noc, ale następnego ranka jej cierpliwość wyczerpała się. Wówczas kobieta zawiadomiła o zaginięciu córki milicję obywatelską. Poszukiwania Beaty były bardzo intensywne, ale długo nie przynosiły żadnych rezultatów. Rodzina absolutnie wykluczyła ucieczkę Beaty z domu. Matka studentki była przekonana, że ktoś musiał zrobić jej córce jakąś krzywdę i dlatego nie ma z nią żadnego kontaktu. Dopiero 2 tygodnie później, 3 listopada 1988 roku, ciało Beaty zostało znalezione w rowie melioracyjnym w Pruszczu Gdańskim. Tamtego dnia około godziny 13 pewna kobieta przechodziła przez park. W pewnej chwili zwróciła uwagę na to, że z rowu melioracyjnego biegnącego wzdłuż ścieżki w okolicy ulicy Grunwaldzkiej prawdopodobnie wystają ludzkie stopy. Podeszła bliżej. Pod stertą gałęzi i liści rzeczywiście ukryte było ciało młodej kobiety. Wezwani na miejsce milicjanci nie mają wątpliwości, że ta kobieta została zamordowana. Dziewczyna została uduszona, a przed śmiercią zgwałcona. Sprawca nie zabrał łańcuszka ani pierścionka ofiary. Nieopodal ciała znaleziono również klucze do mieszkania Beaty. Sprawca z pewnością był zatem motywowany seksualnie. Bez większych problemów zostaje ustalona tożsamość dziewczyny i jest to oczywiście zaginiona w październiku 1988 roku Beata PISKORZ. Milicja bardzo szybko wystosowała apel medialny do potencjalnych świadków, którzy mogli mieć wiedzę na temat okoliczności zabójstwa Beaty. Apel brzmiał następująco. Cytuję. Wojewódzki Urząd Spraw Wewnętrznych w Gdańsku prowadzi śledztwo w sprawie zabójstwa Beaty PISKORZ z dnia 21 października 1988 roku w Pruszczu Gdańskim. W związku z tym Wojewódzki Urząd Spraw Wewnętrznych zwraca się z prośbą do wszystkich osób, które w okresie od 21 października do 3 listopada w godzinach wieczorowo-nocnych przechodziły przejściem dla pieszych prowadzącym od dworca PKP do ulicy Grunwaldzkiej w Pruszczu Gdańskim, aby osobiście lub telefonicznie skontaktowały się z Wojewódzkim Urzędem Spraw Wewnętrznych w Gdańsku, ulica Okopowa.
Koniec cytatu. Wiadomo, że w dniu swojej śmierci, po tym jak Beata wyszła z mieszkania Alicji, udała się do swoich koleżanek, których akurat nie było w domu. Postanowiła więc wrócić do swojego mieszkania. Było już po godzinie 18:00. Na dworze panowała ciemność, z pewnością na zewnątrz było również całkiem chłodno. W artykule pani Doroty Abramowicz z dnia 19 lutego 2020 roku, zamieszczonym na portalu Dziennik Bałtycki, wypowiada się oficer operacyjny Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku z elitarnej jednostki ARCHIWUM X, nadkomisarz Paweł Mrozowski. Policjant tłumaczy, jak wyglądała trasa od domu koleżanek Beaty do jej mieszkania. Otóż obecnie trasa ta nie wydaje się być niebezpieczna, wiedzie obok zadbanego parku, natomiast przed laty była to nieciekawa okolica i cytując słowa pana nadkomisarza, wtedy była to nieciekawa okolica, pijalnia piwa, chaszcze, w których zbierali się amatorzy trunków. Koniec cytatu. Beata przechodziła w okolicy dworca PKP. Weszła na pewno do przejścia podziemnego pod dworcem, ponieważ była tam widziana przez swoją znajomą Elżbietę B. Z tego miejsca miała do pokonania jeszcze nieco ponad kilometr. Kilkaset metrów dalej, przy ulicy Wita Stwosza, dziewczyna została zaatakowana. Miała już wówczas do przejścia zaledwie 900 metrów. Świadkowie słyszeli wieczorem 21 października 1988 roku krzyki kobiety wołającej ratunku, jednak nie zareagowali. Twierdzili, że podobne krzyki słyszeli już wcześniej w tej okolicy, jednak nigdy wcześniej nic poważnego się nie wydarzyło. Pewna kobieta przechodziła w okolicy miejsca napaści na Beatę tego samego dnia około godziny 17:20, czyli mniej więcej na godzinę przed zabójstwem. Kobieta była wówczas zaczepiana przez nieznajomego mężczyznę. Opisała dokładnie jego wygląd. Zapamiętała, że miał wąsy, włosy w kolorze ciemny blond lub rude. Był szczupły i wyprostowany. Ubrany był w dres oraz adidasy. Kobieta dokładnie zapamiętała wygląd tego człowieka i na podstawie jej zeznań stworzono portret pamięciowy mężczyzny. Być może jest to ten sam człowiek, który stoi za zabójstwem Beaty PISKORZ. Kobieta wystraszyła się i uciekła. Na swojej drodze spotkała innego mężczyznę, którego poprosiła o pomoc.
Przechodzień widział tamtego mężczyznę z odległości około 100 metrów. Przez chwilę mężczyźni mierzyli się wzrokiem, po czym zaczepiający kobietę mężczyzna ruszył pieszo w kierunku ulicy Wita Stwosza. Jest to dokładnie ta sama ulica, na której zaatakowano Beatę. Mężczyznę o podobnym opisie widziała wieczorem jeszcze inna kobieta, pani Małgorzata. Człowiek w dresie, przechodząc obok niej, gdy stała na mostku nad Radunią, zapytał, czy nie boi się tutaj chodzić. Na milicji pojawili się również inni świadkowie. Opowiadali o dziwnie zachowującym się mężczyźnie, który zaczepiał kobiety i dziewczęta w okolicy dworca w Pruszczu. Pewna osoba słyszała w okolicy ulicy Wita Stwosza w wieczór zabójstwa Beaty krzyki: Nie wygłupiaj się, puść mnie. Czy był to głos zamordowanej studentki? Jeśli tak, to czy zwracanie się do sprawcy per ty może wskazywać na fakt, że dziewczyna znała swojego zabójcę? A może po prostu był to ktoś młody i nawet do obcego zwróciłaby się wówczas właśnie per ty? Tego niestety nie wiemy, ponieważ nie ma nawet pewności, że krzyczącą osobą była Beata PISKORZ. Oczywiście możemy przypuszczać, że to ona. Po pewnym czasie zatrzymano w Gdyni mężczyznę o imieniu Stanisław. Zaczepiał kobiety, być może przypominał nawet mężczyznę z portretu pamięciowego. W każdym razie zaraz po tym, gdy został zatrzymany, przyznał się do zabójstwa Beaty. W tamtych czasach nie było możliwości przeprowadzenia badań porównawczych DNA. Na miejscu zbrodni znaleziono włosy należące najprawdopodobniej do sprawcy, ale te włosy nie zachowały się do dziś, a z pewnością stanowiłyby bardzo silny dowód. Wracając jednak do Stanisława, mężczyzna przyznał się do zabicia Beaty, opisał nawet, w jaki sposób ją zaczepił, jak mu się wyrwała. Mówił, że próbował ją zgwałcić. Mężczyzna ten kilkukrotnie zmieniał szczegóły opisywanego zdarzenia. Jedyną możliwością zweryfikowania jego obecności na miejscu zbrodni było określenie jego grupy krwi i porównanie z materiałem dowodowym, i ten wynik wykluczył go jako sprawcę. Ponadto jego wersja zdarzeń nie mogła mieć miejsca. Dalsza weryfikacja pozwoliła ustalić, że w chwili, kiedy popełniono zbrodnię na Beacie, Stanisław przebywał w szpitalu psychiatrycznym. Śledczy dysponują materiałem DNA sprawcy pochodzącym z nasienia.
Zostało ono zabezpieczone w pracowni genetyki sądowej w Gdańsku. Profil DNA sprawcy został zarejestrowany w policyjnej bazie Genom. Mama Beaty zmarła w październiku 2011 roku. Nie doczekała dnia skazania sprawcy zabójstwa swojej córki. Obecnie sprawa znajduje się w zainteresowaniu policji. Wciąż jest jeszcze czas na znalezienie i skazanie sprawcy tej okrutnej zbrodni, bo jak pamiętamy, w tej chwili przedawnienie zbrodni następuje po 40 latach, a nie po 30, jak było to dotychczas. Jeśli ktoś z moich widzów dysponuje wiedzą lub przypuszczeniami na temat tego, kto może być sprawcą zabójstwa Beaty PISKORZ, proszony jest o kontakt z Komendą Wojewódzką Policji w Gdańsku lub z najbliższą jednostką policji. Jeśli chcielibyście przekazać informacje anonimowo, możecie oczywiście napisać do mnie, a ja przekażę wszystkie informacje odpowiednim służbom. Bardzo Wam już dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka. Na następne zapraszam już za kilka dni. Pamiętajcie o zrzutce dla Wiktorii oraz o licytacji spotkania. Licytacja potrwa do 10 marca do godziny 22 polskiego czasu. Jeśli chcecie pomóc policji w złapaniu zabójcy Beaty, podzielcie się swoją wiedzą. A tymczasem trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie. Cześć!